Styczeń 1982 roku. Waszyngton. Zima bezlitośnie uderza we wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych. Śnieżyce paraliżują miasta, mróz wdziera się wszędzie, a krajobraz ginie pod niekończącą się warstwą bieli. Szkoły zostają zamknięte, a godziny pracy urzędów, w tym Kongresu Stanów Zjednoczonych, zostają skrócone. Chaos rozprzestrzenia się na wszystkie środki transportu. Lotniska jedno po drugim zawieszają działalność, odwołując loty i uziemiając setki samolotów. 13 stycznia na lotnisku imienia Ronalda Reagana w Waszyngtonie pasażerowie oczekują na lot Air Florida 90, który ma ich zabrać do Fort Lauderdale na Florydzie. Wydaje się, że jest to idealny moment, aby uciec do miejsca, które ze względu na swój subtropikalny klimat potocznie nazywane jest stanem słońca. Atmosfera w hali odlotów jest jednak daleka od beztroski. Osoby oczekujące na lot z powodu trudnych warunków pogodowych są wyraźnie zdenerwowane. Nie jest jasne, czy lot w ogóle dojdzie do skutku. Jeszcze do południa lotnisko pozostawało zamknięte. Dopiero chwilowa poprawa pogody pozwoliła na wznowienie ruchu lotniczego. Pasażerowie z niepokojem śledzą tablicę odlotów, z nadzieją oczekując pozytywnych informacji. Nikt jednak nie przeczuwa, że wkrótce na ich własnych oczach rozegra się straszliwa tragedia. W podróż pasażerów zabierze 13-letni Boeing 737, który Air Florida nabyła w 1980 roku. Samolot rozpoczął swoją trasę tego dnia w Miami, skąd wyleciał do Waszyngtonu jako rejs numer 95. Stamtąd miał wrócić na Florydę jako lot numer 90 z zaplanowanym międzylądowaniem w mieście Tampa. Kapitanem lotu jest 34-letni Larry Wheaton, który dołączył do Air Florida w 1978 roku jako pierwszy oficer. 2 lata później awansowano go na kapitana. Choć posiadał spore doświadczenie lotnicze, to stosunkowo niedawno zaczął latać odrzutowcami. 8 maja 1980 roku Wheaton został zawieszony w lataniu, ponieważ nie zdał testów kontrolnych, które piloci przechodzą regularnie. Aby zostać zawieszonym, trzeba wykazać się poważnymi brakami w kluczowych obszarach. Tak właśnie było w przypadku kapitana Wheatona, który ujawnił swoją niepokojącą niekompetencję. Dopiero pod koniec sierpnia, po ponownym przystąpieniu do egzaminu, zdał go, co pozwoliło mu wrócić do służby. Nie był to jednak koniec jego kłopotów. Rok później, podczas kolejnych testów, otrzymał ocenę niedostateczną, wykazując kolejne braki. Tym razem głównie w znajomości systemów samolotu. 3 dni później ponownie przystąpił jednak do tego samego testu i tym razem zdał go pomyślnie. Drugim pilotem jest 31-letni Roger Petit, który pracuje w Air Florida od niespełna 2 lat. Podobnie jak kapitan, nie ma on dużego doświadczenia w lataniu samolotami pasażerskimi. Posiada jednak doświadczenie lotnicze zdobyte na myśliwcach F-15 w siłach powietrznych USA, gdzie pełnił m.in. funkcję instruktora.
Air Florida często zatrudniała młodych pilotów, ponieważ pracowali oni za mniejsze pieniądze niż doświadczona załoga. Początkujący piloci mogli dzięki temu zdobyć cenne doświadczenie, które pozwoliłoby im później dołączyć do większych linii lotniczych. Ponieważ obydwaj piloci pochodzili z Florydy, w przeszłości latali głównie w cieplejszym klimacie. Pilotowanie w zimowych warunkach było dla nich stosunkowo nowym doświadczeniem. Tego dnia w Waszyngtonie warunki były naprawdę ekstremalnie trudne. Brak doświadczenia pilotów odegra decydującą rolę w wydarzeniach, które niedługo nastąpią. Około godziny 13:30 lot 95 pilotowany przez Larry'ego Wheatona ląduje w Waszyngtonie. Za około 45 minut ma wyruszyć w rejs powrotny na Florydę. Nie jest jednak pewne, czy podróż dojdzie do skutku. Z powodu śnieżycy lotnisko zostaje ponownie zamknięte. Jego otwarcie zaplanowano na godzinę 14:30. Ostatecznie czas zamknięcia lotniska przeciągnie się jednak do 14:53. W międzyczasie stojący przy bramce Boeing pokrywa się coraz grubszą warstwą śniegu. Szczególnie niebezpieczne jest to, że śnieg gromadzi się na skrzydłach. W pewnych miejscach topnieje, by następnie zamarznąć. Temperatura otoczenia wynosi około minus 4 stopnie Celsjusza, co sprzyja powstawaniu oblodzenia. Lód na skrzydłach i powierzchniach sterowych może znacząco zmniejszyć siłę nośną maszyny. Prowadzi to do poważnych problemów podczas startu samolotu. W takich warunkach przed każdym lotem przeprowadza się odladzanie, polegające na zastosowaniu specjalnych płynów, takich jak gorąca mieszanka glikolu i wody. Płyn jest rozpylany na samolot, aby skutecznie usunąć lód i zapobiec jego ponownemu powstawaniu. Warto jednak dodać, że w bardzo zimnych i śnieżnych warunkach metoda ta jest skuteczna tylko przez określony czas. Na pokład samolotu wchodzi 74 pasażerów. Lot obsługuje pięcioosobowa załoga. O godzinie 14:45 kapitan prosi ekipę naziemną o ponowne rozpoczęcie procedury odladzania samolotu. 8 minut później lotnisko w końcu zostaje otwarte. W tym momencie na płycie panuje ogromny chaos. Zator tworzy się zarówno w powietrzu, jak i na ziemi. Wiele samolotów czeka w przestrzeni powietrznej na możliwość lądowania, a inne maszyny, w tym Boeing 737 Air Florida, oczekują na możliwość opuszczenia bramki. Obsługa lotniska nie jest w stanie w pełni zapanować nad całą sytuacją. Warto dodać, że lotnisko w Waszyngtonie posiadało w tamtym czasie tylko jeden pas. Air Florida otrzymuje pozwolenie na odjazd z bramki. W tym celu do samolotu podjeżdża holownik, jednak z powodu dużej ilości śniegu i braku dostatecznej przyczepności holownik nie jest w stanie wycofać samolotu. Właśnie wtedy kapitan wpada na jeden z pierwszych tego dnia fatalnych pomysłów, które później przypieczętują los lotu 90.
Kapitan postanawia użyć odwracaczy ciągu, aby pomóc w wycofaniu samolotu. Operator holownika wyraźnie informuje go, że jest to niezgodne z procedurami firmy w warunkach śnieżnych. Co więcej, biuletyny operacyjne Boeinga ostrzegały przed stosowaniem takiego manewru. Kapitan te ostrzeżenia jednak ignoruje. Manewr kapitana okazuje się nieskuteczny. Samolot nie rusza się z miejsca. Załoga oczekuje na przybycie bardziej specjalistycznego holownika, który wyposażony jest w łańcuchy śniegowe. Przybywa on około 10 minut później. Tym razem bez żadnych przeszkód samolot zostaje prawidłowo wycofany. Po opuszczeniu bramki samolot oczekuje w kolejce do kołowania razem z innymi maszynami. Czas mija, a intensywne opady śniegu nie ustępują. Wheaton, obawiając się kolejnych opóźnień, nie decyduje się wrócić do bramki na ponowne odladzanie. Chce jak najszybciej opuścić lotnisko. Zanim Air Florida dotrze na pas startowy, minie jeszcze 49 minut. Zdenerwowani piloci pospiesznie przechodzą przez listę kontrolną przed startem, co prowadzi do poważnego błędu. Jednym z kluczowych punktów przy startach w takich warunkach jest włączenie systemu usuwającego lód z silników. Gdy pierwszy oficer Roger Petit wyczytał z listy kontrolnej Engine Anti-Ice, kapitan odruchowo odpowiedział off. Ciężko wytłumaczyć, dlaczego załoga postąpiła w ten sposób. Być może kapitan zrobił to odruchowo, w pośpiechu, chcąc jak najszybciej odhaczyć checklistę przed startem. Innym wytłumaczeniem może być to, że załoga pochodziła z Florydy, gdzie praktycznie nigdy nie korzystała z tego systemu. Samolot przemieszcza się w stronę wyznaczonego pasa startowego. Pasażerowie zostają poinformowani, że maszyna za chwilę wystartuje.
Ready for takeoff.
Piloci zdają sobie sprawę, że od ostatniego odladzania minęła aż prawie godzina. Na kadłubie i skrzydłach Boeinga znajduje się gruba warstwa śniegu. Z drugiej jednak strony presja na lotnisku w tym momencie jest ogromna. Air Florida znajduje się w środku kolejki do startu. Jeśli załoga zdecydowałaby się teraz wrócić do bramki, musiałaby ponownie zająć miejsce na końcu kolejki. Piloci widzą też, że startujące przed nimi maszyny nie mają żadnych problemów. Utwierdza ich to w przekonaniu, że nic złego im nie grozi. Cały czas martwi ich jednak śnieg zalegający na skrzydłach. Niestety kapitan wpada w związku z tym na kolejny tego dnia bardzo zły pomysł. W kolejce przed Air Florida na start oczekuje McDonnell Douglas DC-9 linii New York Air. Kapitan proponuje, by wykorzystać strumień wylotowy silników DC-9, aby zdmuchnąć ze skrzydeł ich maszyny zalegający śnieg. Pierwszy oficer nie jest jednak tym pomysłem zachwycony. Kapitan jednak nie przejmuje się jego opinią i zaczyna skręcać samolotem w taki sposób, aby strumień powietrza z silników DC-9 przeszedł przez skrzydła Boeinga. Tego rodzaju manewry są oczywiście zabronione, a załoga już wkrótce boleśnie przekona się dlaczego.
Zabieg kapitana momentalnie stopił śnieg. Spływająca woda rozlała się po skrzydłach i zaczęła po pewnym czasie zamarzać, przekształcając się w lód. Niestety to nie jedyny problem, z którym mierzy się załoga. Drugi pilot zauważa, że wskaźnik EPR, którego zadaniem jest przekazywanie danych o tym, czy maszyna ma dość mocy, by się wznieść, w prawym silniku jest niższy niż w lewym. Przyczyną problemu był wcześniejszy zabieg kapitana z użyciem ciągu wstecznego, który spowodował, że woda zamarzła na czujniku na przodzie silnika. Prowadziło to do fałszywych odczytów. Wkrótce oba wskaźniki silników zaczną pokazywać nieprawidłowe dane. Gdyby piloci włączyli system przeciwoblodzeniowy silników, lód zostałby usunięty, a prawidłowe odczyty powróciłyby. Niestety załoga tego nie zrobiła. Rejs numer 90 ma już ponad półtorej godziny opóźnienia. Po starcie DC-9, który czekał przed nimi, w końcu przychodzi kolej na Air Florida.
Sonoma County Ground Control, Warrior 2375 Mike, off the active 1, you can taxi to left fly.
Warrior 75 Mike, Sonoma County Ground, taxi park.
Kontrola ruchu lotniczego, która nadal zarządzała bardzo dużą liczbą samolotów, poinformowała załogę, że mają być gotowi do natychmiastowego startu, ponieważ kolejny samolot zbliża się już do lądowania. Było to niezgodne z przepisami, ponieważ samoloty nie mogą znajdować się tak blisko siebie. Tymczasem nieopodal lotniska, na moście na 14 ulicy, z powodu ogromnej śnieżycy tworzy się olbrzymi korek samochodowy. Osoby przebywające na moście nie mają pojęcia, jak straszliwej tragedii będą za chwilę świadkami. Air Florida otrzymuje pozwolenie na natychmiastowy start.
Cleared for takeoff.
O godzinie 15:58 zasiadający za sterami Roger Petit rozpędza samolot na pasie startowym. Samolot przyspiesza jednak znacznie wolniej niż zwykle. Kierując się wskaźnikami EPR, które w wyniku oblodzenia czujników zawyżały dane, załoga nie zwiększa dostatecznie mocy. Roger widzi, że wskaźniki nie działają prawidłowo. Kapitan jednak nie zwraca na to uwagi, koncentrując się tylko i wyłącznie na prędkości. Spójrz, coś tu nie gra, prawda? To nie działa prawidłowo. Wszystko w porządku, mamy 80. Nie sądzę, żeby to było w porządku. 120. A może jednak jest? Już sam nie wiem. Warto dodać, że w tamtym czasie tylko kapitan miał uprawnienia do przerwania procedury startu. Wydaje się, że gdyby decyzja ta należała również do pierwszego oficera, ten najprawdopodobniej podjąłby ją i przerwał start maszyny. Jednak to również mogłoby narazić załogę na niebezpieczeństwo. Tuż za nimi znajdował się bowiem samolot podchodzący do lądowania, który mógłby uderzyć w nich na pasie. Po przejechaniu ponad 1,5 kilometra pasa startowego, załoga osiąga w końcu prędkość startową i wznosi maszynę w powietrze.
Po oderwaniu się od pasa startowego pierwszy oficer pociąga wolant do siebie. Nagromadzony na skrzydłach lód sprawia, że nos samolotu gwałtownie unosi się do góry. Po chwili wolant wpada w wibrację, a w kokpicie rozlega się alarm sygnalizujący przeciągnięcie. Maszyna zaczyna się trząść. Kapitan nakazuje pierwszemu oficerowi obniżyć dziób samolotu. Do przodu, spokojnie, chcemy tylko 500. No dalej, ledwo się wznosimy. Spadamy. Larry, spadamy. Wiem. Zbyt niska moc silników oraz oblodzone skrzydła uniemożliwiają prawidłowe wznoszenie. Boeing osiąga wysokość zaledwie 100 metrów, po czym zaczyna opadać. Roger próbuje zwiększyć siłę nośną, ale jest już za późno. Samolot uderza w most na 14 ulicy, a następnie wpada do lodowatej rzeki Potomac. Maszyna znajdowała się w powietrzu zaledwie przez 30 sekund. Zerwanych zostaje 12 metrów konstrukcji mostu i 29 metrów balustrady. Zmiażdżonych zostaje 6 samochodów osobowych. Podwozie samolotu mija niektóre auta w odległości zaledwie kilkunastu centymetrów. I choć wydaje się to nieprawdopodobne, z rzeki Potomac słychać krzyki ocalałych. Z powodu śnieżycy na niemal wszystkich drogach miasta utworzyły się gigantyczne korki. Utrudnia to karetkom pogotowia dotarcie na miejsce katastrofy. Co więcej, ratownicy, którzy docierają na miejsce, nie są w stanie pomóc ocalałym znajdującym się w wodzie, ponieważ nie dysponują odpowiednim sprzętem. Temperatura wody wynosi zaledwie 1 stopień Celsjusza, a lód uniemożliwia dotarcie do poszkodowanych. Coraz więcej osób schodzi na brzeg rzeki. Niektórzy próbują rzucać się do wody, by podpłynąć do ocalałych, jednak nie są w stanie do nich dotrzeć. Jedyne, co mogą zrobić, to krzyczeć do rozbitków, by się trzymali i nie tracili nadziei. Około godziny 16:20 śmigłowiec należący do policji parkowej dociera na miejsce i rozpoczyna próbę ewakuacji ocalałych na brzeg. Osoby, którym udało się przetrwać katastrofę, przebywają w wodzie od ponad 20 minut. Pierwszym ocalałym, któremu helikopter zrzuca linę, jest Bert Hamilton, który znajdował się najbliżej ratowników. Bert chwyta linę, po czym pilot przyciąga go przez lód na brzeg. Następnie śmigłowiec zawraca po resztę ocalałych, którzy znajdują się na wraku ogona rozbitego samolotu. Unosi się on nadal na powierzchni rzeki. Ocaleni to stewardesa Kelly Duncan oraz pasażerowie Patricia Felch, Joe Stiley, Arland Williams i Priscilla Tirado. Williams, nie mogąc uwolnić się z wraku, przekazuje linę stewardesie Kelly Duncan, po czym zostaje ona odholowana na brzeg. Śmigłowiec zawraca do wraku i tym razem opuszcza dwie liny. Obawiając się, że rozbitkowie za chwilę opadną z sił z powodu hipotermii, Williams przekazuje linę Joe Style'owi, który trzyma Priscillę Tirado. Druga lina trafia do Nikki Felch.
Podczas holowania całej trójki przez wodę i lód, zarówno Tirado, jak i Felch tracą uchwyty i ponownie wpadają do wody. Style'owi udaje się utrzymać linę i zostaje on przeciągnięty przez lód. Łamie mu to kilka żeber, ale finalnie zostaje wyciągnięty na brzeg. Priscilla Tirado jest już tak słaba, że nie ma siły, by ponownie chwycić linę. Kobietę dzielą sekundy od utonięcia. W tym momencie jeden ze świadków całego zdarzenia, Lenny Skutnik, rzuca się do lodowatej wody i ryzykując własnym życiem podpływa do kobiety, a następnie wyciąga ją na brzeg. Śmigłowiec udaje się w miejsce, gdzie spadła Felch. Ratownik chwyta ją i również bezpiecznie transportuje na brzeg. Ratownicy natychmiast zawracają po Williamsa, jednak wrak, do którego był przypięty, w międzyczasie lekko się obrócił, zanurzając go. Mężczyzna niestety utonął. Ostatecznie w wyniku katastrofy giną 74 osoby, 4 członków załogi, w tym obaj piloci oraz 70 z 74 pasażerów. Uważa się, że 19 osób przeżyło początkowe uderzenie, jednak ich obrażenia uniemożliwiły im ucieczkę. Na moście zginęło także 4 kierowców. Zniszczenie kadłuba oraz wystawienie na lodowatą wodę okazały się śmiertelne dla wszystkich osób na pokładzie, z wyjątkiem osób siedzących w sekcji ogonowej. Joe Stiley, a więc jeden z ocalałych, stwierdził, że był pewien, że nie uda im się wystartować i że spadną na końcu pasa startowego. Gdy samolot uniósł się w powietrze, Stiley powiedział Nikki Felch, by przyjęła pozycję ochronną na wypadek katastrofy. Kilku pobliskich pasażerów podążyło za ich przykładem. Śledztwo przeprowadzone przez NTSB potwierdza, że główną przyczyną katastrofy były poważne błędy popełnione przez kapitana, który wielokrotnie naruszył przewidziane procedury postępowania w czasie startu w trudnych warunkach atmosferycznych. Rezultatem tego był start maszyny przy za niskiej prędkości, co doprowadziło do szybkiego przeciągnięcia i katastrofy. Skrytykowano również linię Air Florida za awansowanie Wheatona na kapitana, mimo niezdania przez niego testów. Po katastrofie lotu 90 zwiększono uprawnienia drugiego pilota. Odtąd miał on prawo podjąć działanie na własną odpowiedzialność, nawet wbrew poleceniu kapitana samolotu, jeśli uznał je za błędne w danej sytuacji. Rozszerzono także program szkoleniowy dla pilotów w zakresie zagrożeń związanych z oblodzeniem. Wiele lotnisk wprowadziło stacje do odladzania samolotów bliżej pasa startowego, a płyny do odladzania stały się bardziej skuteczne. Dzięki wielu zmianom, jakie zaszły, dzisiejsze loty w warunkach zimowych są znacznie bezpieczniejsze niż w poprzednich dekadach. Wypadki takie jak Air Florida praktycznie się już nie zdarzają. Lenny Skutnik otrzymał złoty medal ratownictwa Straży Przybrzeżnej. Pośmiertnie tę nagrodę otrzymał również Arland. Postawa Arlanda oraz Leniego jest świadectwem niezwykłej odwagi i poświęcenia zwykłych ludzi w obliczu zagrożenia. Most na 14 ulicy nad rzeką Potomac został nazwany mostem ku pamięci Arlanda D. Williamsa Jr.